Witam Was w moim barze. To, że niektórzy mieszają wysokiej jakości drogą whisky z byle jakimi składnikami, niestety jest już na porządku dziennym. Jednak to połączenie, które za chwilę Wam pokażę, zostało zarekomendowane przez światowej sławy guru w temacie whisky. Dave Broom w 2014 roku wydał książkę Whisky The Manual, gdzie proponował użycie odpowiednich mikserów, takich jak woda gazowana, ginger ale, zielona herbata, do określonych marek whisky. Zaproponował m.in. połączenie kultowej 16-letniej lagi, czyli single malta z Islay, z ordynarną kolą. Świat miłośników whisky zmroził się cały, ale niektórzy zaczęli próbować i okazało się, że drink ten jest naprawdę bardzo ciekawy w smaku. Drink ten nazwano Smoky Cokey i za chwilę dla Was go przetestuję, a przy okazji sprawdzę, która z coli ogólnodostępnych, czy to w sklepie, czy w gastronomii, daje jakie efekty w naszym koktajlu. Zanim przejdę do testu, chciałbym przypomnieć Wam o subskrypcjach, lajkach i konstruktywnych komentarzach. No cóż, zaczniemy od pierwszego połączenia 16-letniej whisky z Islay. W tym wypadku będzie to Coca-Cola. Łączę w proporcjach rekomendowanych przez Dave'a, czyli 1 do 2. Miałem 25 ml whisky, 50 ml mojej coli. Dodaję dwie kostki lodu. Delikatnie mieszam. No i cóż, testujemy Smoky Cokey. Słuchajcie, aromat jest naprawdę ciekawy. To nie jest coś takiego, że wydaje mi się, że wszyscy, którzy testowali, powiedzieli, ok, to jest pijalne. Nie, to jest naprawdę ciekawe. Słuchajcie, aromaty oczywiście. Tutaj cała Islay wychodzi. Czyli mamy takie, ale tutaj jest z kolą, czyli skarmelizowane. No, wychodzą na takie aromaty apteczne, oczywiście. Jest dym. Balans jest naprawdę ciekawy. Czuć moc tej whisky i to nie jest coś, co... To jest coś naprawdę intrygującego. Wydaje mi się, że to może być na zasadzie takiej, że albo się to kocha, albo nienawidzi. Zobaczymy dalej. Przepłuczę usta. No oczywiście, tam gdzie kola, tam jest niebieski brat. Czyli mamy jej psiapsi. Tak samo łączę 1 do 2.
Dwie kostki lodu. Słuchajcie, smak jest bardzo ciekawy, bo cały czas pozostaje w ustach tamto połączenie z kolą. Zobaczymy tu. Powiem wam, że tutaj wychodzi dużo więcej takich aromatów dziegciowych. Tu jest... <laughs> Nie wiem teraz, czy bym... <laughs> To jest w ogóle bardzo śmieszne wrażenie tego wszystkiego, bo to coraz bardziej z kolejną kolą dochodzą inne, inne smaki. Jeżeli ja sobie pomyślę, że to jest 16-letnia single malt, po prostu pita z kolą i tutaj takie ciekawostki wychodzą, to jest to... Słuchajcie, to jest to bardzo, bardzo ciekawe doświadczenie. Taka bardziej dziegciowata jest. No, wśród coli w miarę dostępnych jeszcze mamy Fritz Colę. To już tak sklepowo, nadal. No zobaczymy, jak tu się to zachowa. Dwie kosteczki lodu. Nazwa Smoky Cokey naprawdę absolutnie pasuje. No tutaj aromat taki delikatniejszy. Bardziej drewniany wychodzi. Powiedziałbym, że ja tu wyczuwam nawet 18-letniego single malta. <laughs> Bardziej drewniany, bardziej dymny, ale też jakaś taka gorycz większa i kwasowość. No cóż, idziemy teraz może w kierunku bardziej gastronomicznych produktów. Co my tu mamy? A my tu mamy Lorda. Jego wydanie coli. Dwie kosteczki. Niesamowite doświadczenie. Okej. Czuć dym oczywiście. Jest bardziej delikatna, a nie ma słodyczy. Wow! Jaki wychodzi ciekawe na języku wychodzi, <laughs> powiedziałbym, przepraszam za moje skojarzenia, ale taka skarmelizowana rura wydechowa od Trabanta. Ale to jest bardzo pozytywne.
Wychodzi jakaś kwasowość, coś takiego bardziej fajnie cierpkiego. Powiem Wam, że to połączenie mi się bardzo podoba. Idziemy dalej. A co tu się kryje? A, tu się kryje Franklin Original Cola. No i cóż, zobaczmy, jak Franklin będzie grał w tym zestawieniu. Dwie kosteczki. Słodsza, delikatniejsza, ona ma takie nuty tofi tutaj wychodzą. Nie jestem pewien, czy to z coli wychodzą. Oj, ale ogólnie jest taka krówkowa bardziej. Powiedziałbym taki oscypek w karmelu. Nie wiem, czy jesteście w stanie to sobie wyobrazić, ale to coś takiego jest. Naprawdę jest bardzo fajna, ciekawa, aczkolwiek cały czas ten taki dym i tą apteczność lagi tutaj czuć. No i zobaczmy, co mamy na końcu. No cóż, Fentimans. Dwie kostki. Próbujemy. Oj, tutaj to jest dużo, dużo się dzieje, jeżeli chodzi o cynamon. Powiedziałbym takie, słuchajcie, ale jest słodycz, jest karmel, jest, no mówię, te dodatkowe rzeczy, które oprócz lagi tutaj są. Słuchajcie, to jest lizak Chupa Chups, który upadł na podkłady kolejowe. O, troszkę tak w smarze wyciapciany, to jest dokładnie to. Słuchajcie, traktuję to jako niesamowite doświadczenie, że mogłem przetestować Naprawdę drogiego single malta i to takiego w połączeniu z colą. Znaczy, Smoky Cokey jest na pewno fajnym koktajlem, który no naprawdę na kolana powalił miłośników whisky, ale myślę, że kto miał możliwość spróbowania, to wie, o czym mówię. Jeżeli próbowaliście, dajcie komentarz Smoky Cokey. No cóż, <laughs> fajna zabawa. Kochani, kombinujcie, wymyślajcie, ale pamiętajcie, nie przesadzajcie.